Cześć! Dzisiaj taka akcja z podsiewania trawy. Podsiewamy zestawem uprawowo-siewnym, tym co sieje wszystkie zboża. Tak dzisiaj pierwszy raz testowo coś tutaj próbuję wykombinować z tego. Zobaczymy, co tu będzie. Mamy tu kawałek trzy hektary, niecałe trzy hektary, chyba dwa siedemdziesiąt. I tak, tu była trawa ogólnie siana chyba dwa lata temu. I to tak wtedy w tą suszę trafiliśmy. Ta trawa się dobrze nie posiała, nie podsiała. Ogólnie tu jest dobra, dobra jest łąka. W całości tu jest troszkę takich górek, akurat to tu już w ogóle jest nędza. Z tej strony trawa jest dużo lepsza. Tu jest powiedzmy jeszcze jak cię mogę jest ok, ale tutaj yy, do słupa, czyli połowa tego, praktycznie nie ma nic. No, jakieś kępy pojedyncze jakiejś szlachetnej trawy, reszta puste pole. No i szkoda mi tego było, yy, szkoda mi tego było zostawić i mówię tak, yy, wytestujemy, przetestujemy taką naszą jakby tutaj naszym siewnikiem podsianie, ale nie samym siewnikiem, bo to wszystko było u góry. I tak, wczoraj było tu dwa razy wybronowane wzdłuż i raz w poprzek. I to wygląda na tą chwilę tak, czyli y, mamy tutaj luźne, y, takie stara jakaś tutaj trawa. Generalnie to tamte pół trawy na jesień było y, skoszone, te pół nie, bo tu nie było nic praktycznie. No i teraz, y, teraz tak, no tu jest zebrany taki jakiś mech, to wszystko jest w większości jest powyrywane. No jest to tak dosyć fajnie, wczoraj to zrobiłem, dzisiaj ładnie słoneczko świeciło, także jest to fajnie dosyć tak z góry podsuszone. No i teraz jadę, widzicie jaki jest efekt. Moim zdaniem efekt jest dobry, ponieważ trawa wpada w taką, ta, ta stara trawa, specjalnie jej nie desykowałem, mówię, ona odbije, nic się nie stanie, ta dobra odbije, chwasty powiedzmy znikną. I teraz jak to wygląda po przejechaniu siewnika, zobaczcie. E, tu mamy, o, i tu już jest trawa. Nie wiem, czy tu, zaraz, tu będzie widać. Gdzieś taki, co, co może bronki nie, nie zaciągnęły. O, nawet zobaczcie tu na krańcowym talerzu. Tu wszystko ładnie trawa jest. Tu jest trawa na wierzchu. Trawa jest na wierzchu albo minimalnie schowana. O, yy, o, tu jest, tak, trawa. Gdzie tu mamy jakąś, o, tu ładnie trawa. Czyli trawa jest tak naprawdę centymetr. O, tu jest na wierzchu na przykład. Centymetr jest pod, y, lekko przykryta. I teraz, yy, teraz tak, przelecę, no tu jest, widzicie, o, tutaj w ogóle na wierzchu jest, bo gdzieś tam bronka nie dociągała, bo jest trochę niżej. Wiadomo, jak to przy poznaniaku, jedna bronka. Dlaczego tu zostawiłem taki pasek? A dlatego, że ogólnie, generalnie łąka idzie dotąd. To jest co prawda dzierżawa, to nie jest moje, bo jakby to było moje, to bym dawno zrobił z tym porządek. Ale no właściciel tej łąki ma tam swoje pola i on tu dojeżdża, a jako że on tu przejedzie, to zaraz mi tutaj ludzie jeżdżą. Dlatego stwierdziłem, że zostawię te dwa metry, dwa i pół metra. Nie będę tu siał, szkoda, szkoda trawy, szkoda nawozu na to i tyle. I tak, poszło dzisiaj tutaj w granicach, tu poszło troszkę więcej, dziś dobre sto pięćdziesiąt kilo korkali. O, widzicie? Widać korkali tutaj.
O, tu pełno leży. Yy, celowo w sumie nie dawałem azotu. Yy, nie wiem, bo są różne techniki. Jedni mówią, żeby... Może mi podpowiecie właśnie, czy dać azot jak wzejdzie, czy jeszcze teraz zaraz dać azot, jak jeszcze trawa jest w ziemi, czy po... bo niektórzy piszą, że przed pierwszym przekoszeniem trawy, dopiero po przekoszeniu trawy dać pierwszy azot na tą łąkę. No różne techniki są, różne tu szkoły, możecie mi podpowiedzieć może z doświadczenia własnego, jak, jak to u was wygląda. O, i tu no mówię, te górki to są takie piaszczyste, ale no jest spora wilgoć tutaj na tych łąkach, chociaż jak widzicie bez problemu idzie tutaj siać, dlatego nie czekam, póki jest wilgoć. Dzisiaj mamy piątego czy szóstego marca, sobota, nie czekam, nawozy rano rozsiałem, teraz, teraz mówię lecę, yy, lecę z tym siewem. Yy, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, także ja tutaj już sieję, jest godzina po piętnastej, przed szesnastą. Tata tutaj ma zetorem dojechać za godzinkę gdzieś z wałem łąkowym. Mamy, wios yy, mamy wioskowy wał łąkowy i ma podjechać, bo tam jest wolny. E, ma podjechać go wziąć, nalać wody, bo wiadomo, po zimie woda jest spuszczona. O, ja to sobie powoli jedyneczką, jedyneczką tutaj dziabię. No, także powiem wam szczerze, że aż się zdziwiłem, bo że tak ładnie te talerze sobie radzą, bo w ogóle pierwszy rząd talerzy jest y, do wymiany, bo już, no już są zjechane, one już nie robią tak roboty jak powinny. Tym bardziej, że ten agregat jest też używany do uprawy pościerniskowej. No także one troszkę tam już zrobiły swojego, no dziesięć lat mają te talerze, także prawie jedenaście, także to już one już swoje zrobiły, teraz na jesień, już mówię, nie będę sobie na wiosnę kosztów robił, na jesień wymienię pierwszy rząd, bo drugi jest ok, drugi jest tam, zawsze ten pierwszy dostaje najbardziej. No i zobaczcie, no tu gdzie jest, gdzie nie ma tej trawy, no to to jest petarda, to tak jakby, bo jakbym to yy, zaorał, czy raz talerzował i ta trawa byłaby takie kępy, to by wszystko mi zostawało pod redlicami, bo to jednak są stopkowe redlice, to wszystko by się pchało. A tak ładnie, jeśli jest większa trawa, to ona trudno zostanie, ale ta ziemia jest troszkę wyrzucona jakby z tego i ona, ta trawa mimo wszystko yy, gdzieś w tą ziemię tam wpada. Także no wydaje mi się, że no też wszystko zależy od wilgoci. Jeśli będzie wilgoć z wiosny, kilka razy przepada, to, to wydaje mi się, że te wschody powinny być ok, jak najbardziej. Yy, I, i, zobaczymy, jeśli to się w tym roku, no tutaj mówię, tu nawet całości nie chcę, chcę takie dwie trzecie zrobić około dwóch hektarów, na tyle mam mniej więcej trawy. Jeśli to wypali, Jeśli to wypali, no bo wiadomo, to trawa też kosztuje, no to to jest, tak się sieje w granicach, mam ustawiony siewnik trzydzieści kilo na hektar, na podsiew, wydaje mi się, że to i tak jest sporo, to praktycznie jak siew. I jeśli to, jeśli to się uda, jeśli ten system podsiewu będzie się nadawał, no to myślę, że będę tak przesiewał sobie trawę, bo no jest to znacznie tańsze niż rekultywacja całkowita łąki, bo jednak część tej trawy, widzicie, ta trawa, gdzie jest jakaś, gdzie jest jakaś szlachetna trawa, coś konkretnego, to ta trawa zostaje. Ona pod talerzem się, że tak powiem, nie wyrywa, tak jak tutaj, w tym miejscu. Tu jest już troszkę więcej takiej lepszej trawy i ta trawa już została. A jeśli, e, jeśli tak jak widzieliście, tam same jakieś chwasty rosły, czy, czy tej trawy szlachetnej nie było, system korzeniowy był króciutki, to talerze sobie rozdrobniły tą całą trawę i, e, i tam już wyglądało, e, wyglądało to zupełnie inaczej. No mówię, no troszkę się obawiam, że gdzieś tam będzie na wierzchu w tej trawie, ale wczoraj było to dosyć, bo jakbyśmy bronami tego nie zrobili, to by dużo zostało tego takiego starej trawy, takiego mchu i prawdopodobnie talerze by tego dobrze nie rozgarnęły. A tak, zobaczcie, no mi się wydaje, że, że to na podsiew wygląda ok. Teraz te wszystkie bryły ładnie wał wydusi, zrobi się równa powierzchnia, deszcz powinien to zasklepić. Na noc dzisiaj zapowiadają jakieś opady deszczu, a jutro w ogóle w, w niedzielę ma być dosyć mocno ma popadać. Także super, nie? Jeśli tak by było, no to naprawdę spoko. To, to myślę, że myślę, że ta trawa już by się ładnie zaczęła po prostu, mimo że zapowiadają teraz mrozy jakieś w tygodniu, e, ma tam być e, minus trzy cztery w nocy, ale ta trawa ona nie wyjdzie w jeden dwa dni, ona sobie chwilę też poleży. Także na pewno ten mróz jej tam nic nie zrobi. No i tyle, a teraz bym posiał gdzieś powiedzmy koniec marca tą trawę. Ostatnie lata pokazują kwiecień, maj, największe susze zawsze. Czyli co, trawa by wyszła, może wilgoci by jeszcze złapała, żeby wykiełkować i koniec, i już bym, i, i po trawie by było, tak jak tu było siane. Także no zobaczymy, ja jeśli no stracę, to trudno, no to jednak będziemy wtedy, e, jednak będziemy wtedy orać te łąki, e, to co będziemy chcieli przesiewać, bo tak robiliśmy dotychczas. Ale jeśli to wypali, no to, to czemu nie? Dobra, ja będę kończył, najwyżej jeszcze coś dogram, jak już będę dowałował, jeśli będzie jeszcze jasno, także pokażę wam, jaki tam jest efekt, efekt po wałowaniu tej łąki.
No już yy, posiane to, co miało być. E, mniej więcej to tak jak mówiłem, dwie trzecie tego areału, tyle trawy starczyło. E, akurat ja już skończyłem siać. Dojechał tata i on tu już zaczyna wałować, ja pewnie zaraz przejmę ten wał. O, widzicie? Zobaczcie. Nie wiem, czy będzie widać, widać. Czyli tu jest raptem jakiś centymetr na wierzchu, o. Wiadomo, że w Poznaniaku nie możemy mówić, tym bardziej w taki siew tutaj, O jakiejś tam ekstra dokładności. Ale o, tak to wygląda raz po, po zwałowaniu. I zobaczmy, czy gdzieś tu widać trawę. O, tu jest chyba też trawa. Tu jest trawa, trochę jest na wierzchu. No, zetorek sobie tutaj jedzie z wałem. Wał łąkowy, yy, zalany do połowy wodą. O, taki jest efekt. Tu jest nie, yy, nie zwałowane, a tu jest zwałowane. O, tutaj to lepiej widać. Wydaje mi się, jeśli tej trawy, ta trawa tutaj nie wymarznie, jeśli e, gdzieś jej tutaj... No tego się najbardziej boję, bo o wilgoć się, o wilgoć to się nie boję, bo wilgoć jest, spo, jest, jest, jest dużo wilgoci. E, no i taka, e, ta ziemia jest taka fajna w tym momencie. Nie jest błoto, nie jest błoto, o, ale, ale taka, o, jest, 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 jest akurat do podsiewu moim zdaniem. No widać troszkę trawy jest na wierzchu, trochę w środku, pewnie część tam pójdzie za głęboko w te rowki po talerzach, co poszło, ale, yy, ale powinno być dobrze. O, tam Lambo jest, Lambo z, yy, z agregatem. No i zobaczcie, no tu jest ta część, ta druga część, co była yy, skoszona, no to od razu widać, yy, mniej jest tych, mniej jest tej trawy, tej starej. Yy, I ona lepiej się tutaj ładnie ułożyła. No i tak jak tu mamy jakąś dobrą trawę, yy, to się w całych, to się w całych kępach wyrzuciło. Tak to będzie doduszone przez wał i to bez problemu sobie z powrotem odbije, bo teraz jest wilgoć. No zobaczcie, tu ładnie wszędzie tej trawy widać tą trawę, także no wydaje mi się, że norma jest ok, tym bardziej, że mówię, tej starej trawy trochę też jest starej, no ona ma tam półtora, dwa lata, dwa lata i, i coś tam widać, że jej też odbije. O, zetorek w oddali sobie leci. No, także myślę, że to wałowanie, godzinka i, i po temacie. Także będziemy widzieć na wiosnę, jaki będzie efekt też, jaka, jaka pogoda, jak się tutaj rozłoży, jak się rozłożą opady i, i my wtedy już coś więcej będziemy widzieć, czy to miało sens, czy nie miało sensu. No i na tą chwilę e, będę kończył. A jeszcze chciałem tutaj Was zachęcić do subskrybowania kanału, bo dosyć no świeży kanał jest, a tych e, odwiedzin jest dość sporo, e, wyświetleń na, pod filmami jest sporo, a tak naprawdę jak spojrzałem na statystyki, to raptem jest e, chyba niecałe siedem procent subskrypcji odwiedzających, także gorąco, gorąco zachęcam, na pewno będzie to fajna motywacja, jeśli te subskrypcje będą szły do góry. Także polecam, e, polecam tutaj swój kanał, no bo myślę, że, że jakieś ciekawe rzeczy tutaj e, mogę zawsze, mogę zawsze pokazać e, i no i tyle. Także jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, do lajkowania No i do następnego, trzymajcie się, cześć!